Jak co czwartek, aktualizacja do eFootball, zapraszam na materiał. Tydzień temu wystartował nowy sezon w eFootball, a dzisiaj po tygodniu mamy dwie nowe kampanie w eFootball. Pierwszą z nich jest oczywiście brazylijski karnawał, o którym mówiłem, że on będzie po Tsubasie tydzień temu. I tutaj w ramach tej kampanii mamy do zdobycia random token booster, exp, koszulki oraz przede wszystkim 500 coinsów. Tak to się prezentuje, ale to nie wszystko, jeśli chodzi o kampanię, ponieważ jeszcze jest jedna związana z Ramadanem i tutaj z Bayernem Monachium. W tej kampanii wzorem trochę Tsubasy mamy zawodników do odblokowania, awatary, koszulki, no i oczywiście GP Pointsy, 100 coinsów, skill training, position training, token z boosterem, no i oczywiście karty treningowe. Tu są jeszcze jakieś puzzle do odblokowania z trailerem, do obejrzenia jeszcze na YouTubie, ale to są jakieś pierdoły, więc nawet tym się nie będziemy zajmować. Przechodzimy do paczek i na samym wstępie wita nas paczka z zawodnikami i trenerem z Bayernu Monachium. Jeśli chodzi o tych zawodników, to oni zbytnio nie różnią się od tych swoich wersji za GP Pointsy. No mają trochę lepsze te atrybuty, mają trochę lepsze skille, ale ogólnie moim zdaniem zawsze odradzam, słuchajcie, zawsze odradzam, żeby nie wchodzić w te paczki, chyba że jesteście fanami danego klubu. Teraz jest Bayern Monachium, wcześniej był United, Arsenal, więc moim zdaniem te paczki są głównie skierowane dla osób, dla fanów danego klubu. Spójrzmy tego trenera jeszcze z podwójnym boosterem na przyspieszenie i na siłę uderzenia. Possession Game, tylko jeden team playstyle, więc słuchajcie, no ja odradzam, nie bierzcie, nawet jeżeli szukacie jakiegoś dobrego trenera na Possession Game, no to pojawiła się w grze o wiele lepsza opcja, a jest ją potężny, słuchajcie, potężny Xabi Alonso ponownie jest w gierce i jest na podwójnym team playstylu, czyli na Possession Game i na Quick Counter. Słuchajcie, no mówiłem tydzień temu na Jak co czwartek, że czekam na menadżera z podwójnym team playstylem na Possession Game i właśnie na Quick Counter. No i po tygodniu czasu chyba Konami w Japonii oglądało mój materiał, ponieważ no dzisiaj ląduje Xabi Alonso właśnie z tymi playstylami i z boosterkiem przyspieszenia, czyli tym samym, który miał na swojej poprzedniej karcie, gdzie był tylko Quick Counter. No dla mnie to jest must have. Dla mnie to jest must have i moim zdaniem to jest aktualnie najlepszy trener, jaki jest w tej grze. Zresztą zobaczycie sobie też na eFootball Ranking, jak sobie spojrzycie na najlepszych zawodników, jestem pewny, że praktycznie wszyscy będą korzystali z tego trenera.
Dla mnie to jest totalny obowiązek, aby go kupić i to na mainie oraz na koncie Road to Glory, gdzie brakuje mi 20 bodajże monet, ale dogramy to na evencie i tam też wjedzie Xabi Alonso. Najlepszy menadżer aktualnie w grze. Polecam, polecam. Jeżeli macie gdzieś wydać 500 coinsów, niech to będzie ten Xabi Alonso. Idziemy dalej do kolejnych paczek, tym razem paczki z zawodnikami i pierwsza paczka Acceleration Burst. Mamy tutaj Neymara, Lamine Yamala oraz Kubo Acceleration Burstu. To jest nowy skill, który pojawił się w gierce. Jest to specjalna wersja Speed Boosta, Sharp Toucha. Nie wiem, jak to wygląda, jak to się prezentuje, czy jakaś inna animacja jest tego na boisku. Będzie trzeba to przetestować i zobaczyć, jak to się prezentuje. Więc na tę chwilę ciężko mi cokolwiek powiedzieć na temat tego skilla, no ale ten skill jest tutaj. Jeśli chodzi o pozostałe, to jest Double Touch, Flip Flap, Sole Control. Brakuje One Touch Passa z takich ważniejszych skilli, dałbym też Fighting Spirit, Long Range Shooting dałbym, no i może Marsylię i jakieś inne feintowe skille na sztuczki. Natural Born. Nie wiem, czy to jest jakiś nowy booster, pierwszy raz go widzę, możliwe, że to jest jakiś już, który pojawił się wcześniej, ale pierwszy raz go widzę na oczy i plus jeszcze 4, słuchajcie, plus 4. Nie wiem, czy kiedykolwiek jakiś booster był, który dawał plus 4. Były plus 3, plus 2, ale plus 4. Szaleństwo, słuchajcie, plus 4 do Attacking Awareness, Ball Control, Dribbling i Finishing. Nie no, to jest coś, jakaś miazga. On ogólnie troszkę przypomina tego Neymarito, jeśli chodzi o statystyki, co był w tej paczce MSN z Barcelony, ale on jest jeszcze bardziej zboostowany, jeszcze bardziej. No, osoby, które losowały wcześniej, no to pewnie są teraz troszkę wkurzone. No ja nie losowałem i raczej tej paczce nie wydam swoich coinsów, ponieważ czekam na coś innego, o czym będzie na sam koniec tego materiału dzisiejszego. Ale ogólnie, jeżeli ktoś chciałby mieć zajebistego Neymara, no to tutaj naprawdę jest sztosik. Tutaj jest sztosik. Jeśli chodzi o drugi booster, dałbym Fantasistę, no bo raczej ja bym grał nim albo na AMF-ie, albo na SS-ie. Ja rzadko gram na skrzydłowych, więc tak bym to widział. Idźmy dalej, bo tutaj jeszcze jedna jest petarda <laughs> i ten Yamal, naprawdę, ten Yamal to jest jego najlepsza wersja w tej grze, jaka pojawiła się, no ale też nie bez powodu, bo słuchajcie, Yamal od dzisiaj jest ambasadorem eFootball. Dlatego też no nie mógł mieć jakiejś karty średniej, przeciętnej, słabej. Musieli mu dać taką kartę. No tutaj prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jedyny taki z takich podstawowych tutaj informacji, taki minusik jeden, taki mały minusik to to, że okazjonalnie używa słabszej nogi, więc w przypadku Neymara, gdzie on używa jej regularnie, no to tutaj taki mały minusik, ale to jest tak, słuchajcie, to jest takie szukanie wady na siłę.
Jeśli chodzi o boosterek Ball Protection, spoko może być. Domyślnie gra tylko na skrzydle, ale oczywiście można go wytrenować kartami na position training, żeby grał też na innych pozycjach. Jeśli chodzi o drugi booster, to albo dałbym mu na shooting, albo dałbym tego fantasystę znowu. Wszystko zależy od tego, na jakiej pozycji chcemy, aby ten Yamal grał w naszym zespole. Jeśli chodzi o skille, no to tutaj jest petarda, słuchajcie, petarda. Double touch, flip flap, Marsylia, Sole Control, ten Acceleration Burst, Long Range Curler, One Touch Pass, Through Passing, Outside Curler. Jedyny tak naprawdę z mojej perspektywy skill, który tutaj jest bez sensu, to jest ten Ping Pong Crossing, ponieważ ja nie gram na wrzutki, ale reszta skilli, no ja dawno nie widziałem takiej karty, aby nie praktycznie no wszystkie skille zajebiste były, nie? No oprócz tego jednego. Na pewno trzeba było dać long range shooting, dałbym mu fighting spirit, jakieś właśnie na sztuczki może, na pewno first time shoota dałbym mu, też może rising shoota na strzały jakieś skille. Trzeba było pomyśleć, wszystko to zależy od tego, na jakiej pozycji chcemy, aby ten Yamal biegał. Ja osobiście, gdybym miał tą kartę u siebie w zespole, grałbym nim albo na ataku, no na ataku bym grał w sumie, na ataku bym grał nim, albo CF, albo SS. Jeszcze myślałem na AMF-ie, ale jednak wydaje mi się, że ten potencjał, jaki on tu ma na karcie z tymi skillami, no to jednak wybrałbym CF-a albo SS-a, taką pozycję dla niego. No i ostatni muszkieter tutaj z tej paczki, Kubo, który najsłabiej wygląda, jeśli chodzi o te wszystkie trzy karty. Nie jest najgorszy oczywiście, nie? W sensie takim, że to nie jest jakaś mega zła karta, ale w porównaniu do Yamala i Neymara, no nie ma co zbierać. Jeśli chodzi o boosterek Offense Creator, o kurczę, pierwszy raz widzę ten booster, czyli coś nowego, jeśli chodzi o boosterki. Plus 2 do Attacking Awareness, Ball Control, Low Pass, Kicking Power. No nie jest to idealny boosterek, wolałbym coś innego. Co mamy w skillach? Double touch jest, sole control jest, long range curler, long range shooting, one touch pass, through passing, outside curler. No tutaj jeśli chodzi o skille jest też bardzo fajnie. Trzeba było i tak go troszkę podboostować jakimiś flip-flapem, first time shootem, rising shootem i no fighting spirit też, no i oczywiście jakimiś skillami związanymi ze strzelaniem. Ale z tych trzech kart no to jest najsłabsza, ale co nie oznacza, że jest ogólnie słaba. Fajnie wygląda ten Kubo, ale no bez porównania, jeśli chodzi o Yamala i Neymara.
Idziemy dalej, słuchajcie, idziemy dalej. Tu mamy paczkę Club Selection z Bayer Leverkusen i powiem to samo, co mówiłem wcześniej, jeśli chodzi o paczkę z Bayernem Monachium. No te karty to moim zdaniem to nawet w sumie jeszcze słabiej wyglądają niż te karty z tej paczki za coinsy. One są delikatnie zboostowane względem tego ich wersji za GA Pointsy, więc jeżeli ktoś tutaj jest fanem Bayer Leverkusen, no to będzie miał okazję, aby sobie takie karty w oryginalnych strojach z oryginalnym herbem tutaj i fajną graficzką z tyłu wrzucić do pierwszego składu. Reszta skip, skip, słuchajcie, bo tutaj są lepsze rzeczy. No i przechodzimy do paczki z europejskich pucharów Players of the Week i tutaj też się sporo dzieje, bo tutaj mamy Haalanda, mamy Olise z boosterem, mamy Gattiego z Juventusu z boosterem, chociaż po wczorajszej porażce Juventusu, gdzie on właśnie zawalił trzecią bramkę, no to nie wiem, czy ta karta należała mu się, ale wiadomo, że to nie są karty z tego tygodnia, tak mi się wydaje przynajmniej, bo ten Gatti nie zasłużył na to, żeby mieć. Wydaje mi się, że to jest z poprzedniej kolejki, z tych pierwszych spotkań Ligi Mistrzów, jakie były tydzień temu. Jest Dayot Upamecano do wzmocnienia waszej defensywy, jeżeli nie macie fajnego destroyera, bo to jest destroyer? Nie, to jest build-up. A to ciekawe. Myślałem, że destroyer. Jest Vitinha, słuchajcie, Vitinha na boosterku. No i od niego zaczniemy. Orchestrator, o kurde, no to jeżeli ktoś gra z was na possession game, no to tu będzie naprawdę fajna karta do tego, aby wrzucić ją do pierwszego składu. Pamiętajcie, że kart Players of the Week nie levelujemy, nie da się ich levelować, ani ulepszać ich statystyk, ani skilli. Jeśli chodzi o boosterek Ball Protection, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Skille Double Touch jest, Sole Control, Long Range Curler, no ten Heel Trick to akurat może niekoniecznie, One Touch Pass, Through Passing, Weighted Pass, Outside Curler. No naprawdę zestaw bardzo dobrych skilli. Więc ten Vitinha do środka pola w moim koncie Road to Glory. Kurczę, no ja nie będę grał na... Chociaż ja tam jak kupię sobie tego Xabiego Alonso i sobie zrobię subtaktykę na Possession Game, to może ten Vitinha odżyje wreszcie w moim zespole. Mam Vitinhę na mainie, normalną wersję, tylko trochę już jest za słaba, żeby grać ją we football, ale może na RTG, może, może. Bardzo fajnie wygląda ten Vitinha i jakby miał tutaj box to box, to bym losował na 100% właśnie pod niego, żeby go trafić na moim koncie Road to Glory. Haalandzik, zobaczcie, Fox in the box, Haaland, Fox in the box. No Haaland na Haaland, nie jest to może jego najlepsza wersja, no na pewno nie jest, no ale jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś napastnika z dużą fizycznością, no to Haaland spada jak z nieba. Mamy Olise na boosterku i zobaczmy sobie, jak to wygląda na shooting. Uuu, na shooting, nice. Hole player, ale słuchajcie, grałbym nim nie na RMF-ie, na skrzydle, tylko na AMF-ie. Naprawdę wygląda bardzo fajnie.
Bardzo fajnie wygląda, jeśli chodzi o skill. Jest double touch, jest through passing, jest outside curler, są jeszcze skille, które boostują mu strzałę oraz podkręcenie piłki. Nie ma one touch passa, co może być dla niektórych z Was problemem, ale ogólnie karta bardzo fajnie wygląda. Szkoda też, że nie używa słabszej nogi, dlatego też jeżeli będziecie mieli piłkę na jego słabszej nodze, na jego prawej, no to może być problem. <clears throat> Idźmy dalej, zobaczmy sobie tego Gattiego na boosterku. Destroyer, słuchajcie, Destroyer, no ja jestem fanem Juventusu, Dueling, wow! Dueling, chociaż ten dueling na CB-ku, wolałbym, żeby to miał jakiś CMF, DMF, niekoniecznie środkowy obrońca, ale w sumie też nie jest najgorzej, mogło być coś gorszego. Jeśli ktoś szuka obrońcy, no to tutaj ma dwie opcje, Dayot oraz ten Gatti. Jest blocker, jest interception, czyli to, co najważniejsze, jest aerial superiority, jest acrobatic clearance, fighting spirit, man marking, heading. Ile on ma jumping? 82, heading 79, no troszkę mu to podbije, ale no jestem ciekaw, jak on się zachowuje w powietrzu. Ja i tak będę losował w tej paczce zawodników na swoim koncie Road to Glory, dlatego też może ten Gatti, jak się wylosuje, no to wjedzie do pierwszego składu. Bo i tak tam w sumie lepszych obrońców nie mam. Zobaczmy sobie tego Dayota jeszcze. Dayota, bo to jest build-up. No formę ma inconsistent, czyli taką nieregularną. Kurczę, on może być często, słuchajcie, na strzałce w dół. Więc no, z racji właśnie tej formy to może być jego największy minus, nie? Że chcecie nim sobie pograć, a okaże się później, jak go wylosujecie, że większość meczy on będzie na ławce siedział z racji jego słabej formy, niż grał w pierwszym zespole. Ale ogólnie prezentuje się też tutaj bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Te przyspieszenie 76, jakby było 80, to naprawdę byłoby już sztosik. Ale z tej paczki, no to ten Dayot i ten Gatti do wzmocnień waszej obrony, jeżeli oczywiście nie macie lepszych kart, no to pasuje jak ulał. Przejdźmy dalej do kolejnej paczki Players of the Week, związanej tym razem z ligami zagranicznymi. No i ta paczka to już jest dużo słabsza, słuchajcie, dużo słabsza niż to, co było przed chwilą pokazane. Marmurz na boosterku, Antoni, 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 Antoni na boosterku, Mitoma na boosterku, jeszcze jest Minamino, Minamino, przepraszam, Minamino, jest Conceição z Juventusu. Słuchajcie, ta paczka już nawet nie zaglądając w tych zawodników z boosterami, no wygląda o wiele słabiej niż ta paczka z Players of the Week z lig europejskich, znaczy z pucharów europejskich. Ale sprawdźmy sobie, żeby nie było. Hole player Mitoma. Hole player na skrzydle. Kurczę. Fantasista, ulala.
Ulala, przepiękny boosterek tutaj. Tylko szkoda, słuchajcie, jakby on miał AMF-a, to byłby sztos. Naprawdę, byłby sztos. No szkoda, że on ma tylko skrzydło. Naprawdę, szkoda, że on ma tylko skrzydło, jeśli chodzi o swoją pozycję do grania. Wysoka skuteczność grania słabszej nogi. Te statystyki tutaj też bardzo fajnie wyglądają. Nie są jakieś takie, wiecie, no tragiczne, wiadomo, no finishing 78, podkręcenie piłki 71, może nie jest rewelacyjne, ale pozostałe statystyki jak na kartę Players of the Week bardzo fajne. No i ten Fantasista, co ma w skillach? Double touch, flip flap, sole control, czyli ten specjalny double touch. Wow, matko, long range curler, one touch pass, outside curler, naprawdę, no wygląda bardzo fajnie. Jedynym minusem, słuchajcie, jedynym dla mnie minusem to jest to, że on nie może grać na AMF-ie. No nie może grać. Bo jeżeli go przesuniecie na AMF-a, to automatycznie mu spadnie overall. No kurczę, gdyby on był też na AMF-a, powiedziałbym, że sztosik. Ale nie jest, więc szkoda. Zmarnowany potencjał karty z racji tego, że nie można go przesunąć na AMF-a. Zobaczmy sobie Omara, bo to jest jego chyba pierwsza specjalna karta w eFootball. I pewnie oczywiście zasłużona. Off the ball, jeśli chodzi o boosterek plus 3 do attacking awareness, speed, a przyspieszenia i staminy. Słuchajcie, wygląda bardzo fajnie. Nie ma double toucha, jest rising shot, chip shot control, long range curler. No tutaj ma zboostowane kilka rodzajów strzałów. Jest one touch pass, jest o trackback nawet ma. No i w przypadku właśnie, w odróżnieniu do Mitomy, uniwersalna karta, lewe skrzydło, prawe skrzydło, CF, on na tych pozycjach gra, no i prezentuje się tutaj naprawdę, słuchajcie, w porządku, w porządku. Zobaczmy sobie jeszcze Antoniego, <clears throat> Creative Playmaker, no kurczę, szkoda, że też, to sama akcja co w przypadku Mitomy, że on ma tylko jedną pozycję tak naprawdę, no bo to, że czy zagra na RMF-ie czy na RWF-ie, to tam mała różnica jest. <clears throat> Tym bardziej, że ma booster na shooting. No taki booster to by się przydał, gdyby mógł zagrać na SS-ie albo na AMF-ie. No niestety szkoda. Szkoda i ta sama akcja co przy Dayocie Upamecano. Forma inconsistent, czyli taka... Kurczę, brakuje mi polskiego słowa. Bo to nie chodzi o to, że nieregularna, ale taka no nieregularna bym powiedział, no nieregularna i może być tak, że często on będzie, chociaż ma teraz rating A, więc na ratingu A on tu będzie grał normalnie, gorzej jak ten rating A mu spadnie, no to wtedy później już mogą być problemy, jeśli chodzi o jego formę, żeby go trafić, żeby on miał w górę strzałkę albo chociaż ten neutral. No ale ogólnie na karcie te atrybuty troszkę gorsze niż u Mitomy.
wolniejszy, a na skrzydle raczej trzeba mieć zawodników szybkich. Zobaczmy skille: double touch jest, flip flap jest, sole control jest, long range curler, first time shoot, nie ma outside curlera, nie ma one touch passa, nie ma through passing, nie ma long range shooting. No jeśli chodzi o te trzy karty z boosterem, to ona jest najgorsza. Marmoush wygląda najlepiej, drugi Mitoma i trzeci Antoni, ale ogólnie z tych wszystkich boosterków to tylko ten Marmoush, z racji tego, że możemy nim grać na trzech różnych pozycjach. No i ogólnie prezentuje się najlepiej z tych wszystkich kart. Zajrzyjmy jeszcze do Conceição, to jest profiling winger, czyli też tylko w sumie jedna pozycja, znaczy jedno skrzydło RW, RWF lub RMF, RMF, FM. No i tutaj on się lepiej prezentuje niż ten Antoni, słuchajcie, no on jest outside curler, jest one touch pass, jest through passing, jest sole control, jest double touch, słuchajcie, on się lepiej prezentuje niż ten Antoni z boosterem, nie? Ten Conceição. Idziemy dalej, słuchajcie, idziemy dalej, bo tu jeszcze chyba jedna paczka jest, z tego co pamiętam. A, no to jest Bayern Monachium znowuż. Tu są karty związane z kampanią Ramadan, więc no tutaj, no co mam mówić, no nic specjalnego, to są tutaj karty, które się o niewiele różnią od zwykłych kart z Japoncy, więc robimy skipa. I jeśli chodzi o paczki, to to jest chyba wszystko. To jeszcze nie koniec, słuchajcie, to jeszcze nie koniec. Idziemy teraz do sklepu, a w sklepie promocja na coinsy. Słyszałem, że na PC i na Xboxie takich promek na coinsy nie ma, więc gracze na PlayStation, czujcie się docenieni przez Konami, bo u nas te promki na coinsy w miarę regularnie pojawiają się, więc tutaj mamy trzy warianty. No i idealna okazja na to, aby kupić coinsy taniej i losować sobie Yamala lub też zostawić sobie na jakieś inne karty Epic lub też jakieś inne karty specjalne, które pojawią się w przyszłości w eFootball. Idziemy dalej do eFootball Points sklepiku. Tutaj o dziwo pojawił się nowy zawodnik, Sacha Boey, więc wreszcie można skorzystać z tych eFootball Pointsów i kupić sobie zawodnika. Tak to wygląda, jeśli chodzi o sklepik. Idziemy jeszcze do jednej zakładki, a mianowicie Missions. Pamiętajcie tutaj obiektywy, zwłaszcza ten związany z karnawałem, ponieważ tutaj mamy do odblokowania coinsy. W Ramadanie też są coinsy, bodajże chyba 100. Powinny być, powinny być. Było na grafice, że są. Idziemy jeszcze tutaj na obiektywy do współpracy eFootball z Bayerem Leverkusen. Tutaj jakieś skill treningi, jakiś X, position training.
I tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda, jeśli chodzi o czwartkową aktualizację. No, szału nie ma, tyłka nie urywa, ale może tyłek urwie poniedziałkowa paczka z epikami, którą właśnie teraz Wam zaprezentuję. Na sam koniec sekcja likerska. Likerzy już udostępnili to, co pojawi się w poniedziałek, jeśli chodzi o nowe epiki. Jest Romario, jest Zico, jest Denilson. Ja ten wpis, tą grafikę uzupełniłem o swoje informacje, które zdobyłem, jeśli chodzi o playstyle oraz skille. Romario, Goal Poacher i Phenomenal Finishing Skill. Zico, Playstyle Classic Number 10 plus Skill Blitz Curler. No i Denilson, Cross Specialist. Dla mnie must have Romario i w poniedziałek, słuchajcie, w poniedziałek pack opening, ja tego Romario muszę mieć, bo to będzie wreszcie realne wzmocnienie w moim zespole, jeśli chodzi o atak. Mam Romario z Vasco da Gamy, ale jest to najgorszy Romario, jaki pojawił się w eFootball. No i nie mogę się doczekać, aby wreszcie zmienić na tego Romario z podwójnym boosterkiem, bo zapowiada się na totalny sztos. Ten Zico, słuchajcie, Zico, jeszcze nigdy nie grałem z Zico w eFootball, jestem ciekawy. Na pewno tutaj pozycja na AMF-ie będzie najbardziej wskazana. No i ten Blitzcurler, zobaczymy. No ja jestem średnim fanem tego Blitzcurlera, ponieważ no, więcej tych piłek nie wchodzi niż wchodzi. Już tutaj fineski lepiej działają, no ale zobaczymy, jak to będzie działało w poniedziałek. Już teraz zapraszam na stream poniedziałkowy, gdzie będziemy robili opening głównie pod Romario, ale jak padnie ten Zico, to będzie zajebiście. I tyle ode mnie, jeśli chodzi o cotygodniowy filmik jak co czwartek. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o komentarzu. No i też dobijamy 100 subskrypcji, słuchajcie, brakuje bodajże 3 i na tę chwilę dobijamy do stówki. I zapraszam na transmisję live. Do następnego, do kolejnych materiałów z eFootball. Trzymajcie się, cześć.